Brzydkie kurczątko. Kaczka wysiaduje jajka. Tak się rozpoczyna bajka. Pisklę pierwsze się wykluwa, za nim drugie dziób wysuwa. Po nim trzecie, no i czwarte. Tylko piąte jest uparte. Wreszcie pisklę usłuchało i się z jaja wydostało. Poszła kaczka na podwórze dzieci swe przedstawić kurze. Tam zwierzęta się zebrały i kaczątka wychwalały. Lecz to piąte jest wyjątkiem, ono brzydkim jest kurczątkiem. Wszyscy jemu dokuczali, śmiali się i przezywali. Słone były łzy kurczątka, szybko pobiegł do jeziorka. Tam wybuchły kaczki śmiechem, wcale nie jest wśród nich lepiej. Strzały kaczki usłyszały i do lotu się zerwały. Cóż oznacza to strzelanie? To na kaczki polowanie. Wielka sfora psów już biegnie, boi się kurczątko biedne. Jest już bardzo przestraszone, pies się zbliża w jego stronę, ale łypie tylko okiem i omija kurczę bokiem. Przyszła zima, było biało, kurczę domu już nie miało, lecz przetrwało złą pogodę, wiosną poszło zaś nad wodę. Swe odbicie zobaczyło, na ten widok się zdziwiło. Jest kurczątkiem śnieżno-białym, pięknym, dużym, doskonałym.